Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Regi.
I Arkan.
W drugim odcinku serii Wyspiarska Przygoda na serwerze Skyblock. Dzisiaj zajmiemy się zadaniami, które tutaj sobie przygotowaliśmy.
Regi dopiero zaczyna wstępy robić i trochę się chłopak stresuje. No dobra, to może ja trochę tutaj przejmę pałeczkę i powiem, co ostatnio się zmieniło. Otóż dodałem tutaj tablicę ze wszystkimi zadaniami, które są do spełnienia i będziemy na koniec każdego odcinka aktualizowali ją, czyli usuwali tabliczki zadań, które już zostały skończone. Następna rzecz, wybudowaliśmy tutaj wysepkę, znaczy nie wysepkę, platformę kolejną, na której będzie magazyn i użycie go w trzecim odcinku i będzie to bardzo szybka budowa, czyli w przyspieszeniu. Ale to jeszcze przed nami.
Dokładnie.
Co do większości zmian, wyspa z drzewkami, farma drzew została już powiększona, skończona i mniej więcej tak wygląda. Regi też może pokaże, żeby widzieli.
Coś a la lasek.
Tak, nasz piękny lasek, trochę poza terenem, ale okej.
Ja go pokażę troszkę z góry.
No dobra, ja się biorę do roboty i dzisiaj będziemy robili dwie farmy, czyli farma cocoa beansów i melonów. Ja robię cocoa beansy, Regi melonów, ale pierw muszę zrobić mościk. Regi się trochę opierdziela pierw.
Tak mniej więcej. Tak wygląda mniej więcej nasza farma drzewek z góry, z lotu ptaka.
Tu mam się... Kurde, zaraz się utopię.
I nasz dobytek, że się tak wyrażę.
Kurde, coś tnie w tej wodzie i nie wyrabiam.
Miejmy nadzieję, że w tym odcinku się nie zabije. <laughs>
No nie. Czekaj, ja sobie pierw schodki muszę zrobić. Wow! Ej, czemu woda tu ucieka mi? <laughs> Kurde.
Właśnie widzę, że coś, że zaszalałeś.
Czekaj, muszę się cofnąć do domu. Dobrze, że tu są komendy, bo mu chyba się... Czekaj, zabiorę wodę sobie.
Ciągnie mnie. Dobra, czekaj.
Nie, bo chciałem rozwalić sobie klocka i mi trochę nie pykło. Czekaj. Bo schodki muszę zrobić.
To ja się zajmę się czymś innym. Przyniosę materiału.
No ja tu mam akurat do budowy mostu wszystko. Mogę to kurczę przed odcinkiem jednak zrobić, bo widzę, że to jest strasznie dużo roboty. Kurde. Nie, to tak się nie da. <laughs> Przydałby się fly. Najlepiej by było.
No już nie kombinujmy. <laughs> Za dużo co za dużo niezdrowo. Żeby też nie było za fajnie.
No no. Nie, bo kurczę, tak ciężko tu jest.
Chociaż wiesz co, może zaraz coś wykombinuję jakoś. Te schodki chciałem takie fajne zrobić, ale... Kurczę, tak ciężko jest.
Dobra, ale...
Muszę wodę spuszczać. Nie wiem, jak to brzmi, ale dobra. Komp mi coś głośno chodzi.
<laughs> To nie będę tego komentował. Trochę przesadziłeś z tymi schodkami.
Nie, one tak mają schodzić, one jeszcze miałyby się zakręcać, ale chyba nie dam rady.
Aha, okej.
<laughs> No i się zabiłem.
Bo ty chcesz...
Czekaj, muszę wrócić do domu. Tu u ciebie ta komórka tam dzwoni?
Tak, umiera bateria.
Myślałem, że to moja, bo moja też umiera. Tak słucham, czy to kurde moja, czy co? Coś mi się zdaje?
Nie, już nawet nie będę szukał jej.
Moja to tam obok leży gdzieś. Gdzieś. Nie wiem gdzie, ale gdzieś.
Czekaj, ja naszukuję to, co jest tam potrzebne, czyli jungle wood do farm.
No dobra, to tam weź te materiały. Kurde, jeszcze noc się robi.
Co tu jeszcze nam było potrzebne?
Zrobię to na razie takie schodki. Może dom...
Odrobinę ziemi.
Kurczę, wiesz co, ja chciałem te schody tak w dół bardziej pociągnąć. Bo to masakra. To chyba będzie nieładnie, jak ja tak zrobię. Raz, dwa, trzy. Wiesz co, może zrobimy cięcie i ja po prostu to skończę, bo już się noc robi i będzie ciężko w budowaniu. Także robimy cięcie, za chwilę wracamy.
Dokładnie. Do usłyszenia.
Dobra, jest, po przerwie witamy was znów i bierzemy się do roboty. Regi schodzi tam na dół i buduje platformę, a ja na razie zajmę się schodkami i to dokończę. Musieliśmy zrobić cięcie, bo mi robota nie szła.
Dokładnie.
<laughs> A po drugie się noc zaczęła robić. To było strasznie ciemno i to żadna robota. Jezus, cały czas to samo powtarzam.
<laughs> Dobra, ja robię platformę na naszą farmę.
Mały stres.
A Arkan w tym czasie zajmie się czymś innym.
No ja tutaj dokończę tego, żeby to jakoś wyglądało. Kurde, lag był.
No, też zauważyłem.
Mi cofnęło. Nie, dokończę tutaj te schodki, żeby to jakoś estetycznie wyglądało.
O! A jednak w tym odcinku też sobie polecę.
Znowu spadłeś?
<laughs>
Jezus.
Właśnie widzę, jak nasza farma się, nasza platforma się oddala. <laughs> Umarłem.
No ja tu powoli kończę, jeszcze tylko oświetlenie mi zostanie.
No, nie byłoby dobrego odcinka, gdybym się nie zabił. <laughs>
Ty zawsze się zabijasz, ja też. Już chyba w tym też się zabiję. Nie wiem, mam samą pamięć, chory jestem. <coughs>
Dobra, jaką szerokość tej, długość tej platformy robimy?
A nie wiem, wiesz co, taką jak tam trzeba. Czekaj, ja wezmę materiały i też ci zaraz pomogę.
Wait.
Tylko skoczę tam do tego, do skrzyneczki. Z którego ty wooda to robisz?
Spruce.
What the fuck?
To poleciałeś?
Nie?
<laughs> A co się...
Z tropikalnego robisz, czy...
Nie, spruce. Z świerku.
No to świerku. To jest miejsce na polskie tekstury. Jak tu świerkowego już nie ma.
A ty wiesz w ogóle, skąd się wzięło słowo spruce?
Ostatnio mi coś opowiadałeś, ale nie słuchałem.
No, słowo spruce się wzięło z języka polskiego. Bo jak w Anglii, do Anglii przywoziono świerki, to polscy przewoźnicy mówili, że to jest drzewo spruce, czyli z takiego kraju, tak?
Mhm.
No Anglicy nie wiedzieli, o co chodzi i nazwali tak drzewo. Przerobili, napisali je po swojemu i powstało spruce. Pisze się spruce.
No widzisz, jakie historyjki. Ja się zabiję, bo mnie pajączki zrzuciły.
Taka ciekawostka przyrodnicza. <laughs>
Językowa bardziej. Ty, tam drzewa żadnego nie mam, nie zostawiłeś mi.
Tak, bo zabrałem całość, ale czekaj już.
Lol? Czemu ten szkielet ucieka? Dobra, spierdolił.
<laughs> Przestraszył się.
Nie, no serio, szkielet mi spierdolił. Dobra, idę tam do ciebie, bo i tak nie mam materiału.
No!
Znowu?
Cofnęło mi klocka, <laughs> którego postawiłem.
O, no mniej więcej coś takiego mi chodziło. I to w koło się tak, wiesz, obstawi tymi. No wiesz.
Wiem, o co chodzi.
<laughs> Dobra, dawaj, robimy platformę i...
No i dobra, po przyspieszonej budowie jesteśmy z powrotem i tutaj teraz zasadzimy kakaowce. Daj mi trochę, bo nic nie mam.
Trzymaj. Ja wezmę.
Moja mama przyszła, zaraz będzie.
Okej.
Ej, zabrałeś wszystko.
Właśnie widzę.
Dobra, bierzemy się zasadzenie, tylko wiesz, od drugiej kratki zaczynaj.
Dobra, to ja zacznę od jednej strony.
I na rogach samych nie sadź, żeby wiesz, o co chodzi.
Nie, sadź na rogach.
Nie, nie sadź na samych rogach, bo na rogach wstawimy tego. Takie słupki, żeby...
A, wiem, o co chodzi.
No wiesz, żeby... bo to na rogach będzie dziwnie wyglądać, zawsze mi to akurat wnerwia. No, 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 dobrze sadzisz. Dobry murzyn, murzyn, dobry. No i dobra, mi się skończyło i ojej, spadłem. No, dzisiaj za dużo nie zrobiliśmy, no właściwie tylko samą farmę kakaowca, a w następnym na pewno skończymy tego, melona, czyli jutro. Jutro się odcinek ukaże w sobotę. No w sobotę, bo nie wiadomo, kiedy wrzucimy ten odcinek. No ja myślę, że to będzie czas kończyć.
Dokładnie.
Ja jestem Arkan
To był Regi.
i żegnamy was do następnego odcinka. Na razie.
No, trzymajcie się.